Pochwalony Jezus Chrystus. Na wieki wieków. Amen. Bardzo serdecznie pozdrawiam wszystkich. Cieszę się, że dotarliście. Pan prezes powiedział, że jesteście zwarci i gotowi. Proszę stanąć przy swoich motocyklach. Każda grupa, zespół dociera do swojego sprzętu, motocykl. Przeróżne są Hondy, Harley'e. Tak. Na pewno jest to coś innego, niezwykłego. Dla was może to jest jakby codzienność, ale dla wielu jesteście podziwiani. Wyróżniamy was. Prosimy tylko, żeby bezpiecznie podróżować w sposób uporządkowany. Mamy świadomość, że trwa żałoba narodowa. Wciąż każdego dnia myślimy i modlimy się, a dzisiaj uroczystości w Warszawie, jutro pogrzeb pana prezydenta Lecha Kaczyńskiego, prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, jego małżonki na Wawelu. A wy udajecie się na ogólnopolską pielgrzymkę na Jasną Górę. Pomodlę się teraz. Proszę, kto ma taką potrzebę serca, aby też westchnął, złączył się ze mną, byście mogli szczęśliwie dotrzeć do celu i ubogaceni w tym wymiarze bardzo szerokim, bo ujrzycie tam wielu, wielu waszych przyjaciół, znajomych, byście mogli wrócić szczęśliwie i trwać na posterunku, a te wydarzenia spod Smoleńska są dla nas okazją, abyśmy na nowo troszczyli się, by być człowiekiem, by być dobrym człowiekiem, by być bratem i siostrą dla innych. Jak to wielu podkreśla, jesteśmy dziećmi jednego Boga.
Wśród uczestników pragnę serdecznie powitać pana prezesa, zastępcę, cały zarząd i duchowego opiekuna. Przybył ksiądz Marek z Trójcy, który też ma motocykl. Dzisiaj tylko was żegna, nie może wziąć udziału. Tutejszy wikariusz ksiądz Daniel też czasami podróżuje w ten sposób. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego, Pan z wami. Bóg, który jest naszą nadzieją i pociechą, niech was napełni pokojem i radością w Duchu Świętym. Pielgrzymka była dla nas szczególnym czasem łaski udzielonej przez Boga. Tak wspominają ci, którzy brali udział w pieszej pielgrzymce. Podobne przeżycia mają wszyscy pielgrzymi. Wracamy zawsze inni, oby lepsi. A trud i kłopoty związane z podróżowaniem, z pielgrzymowaniem zawsze możemy ofiarować w jakiejś intencji. Jak miła, Panie, jest świątynia Twoja. Dusza moja stęskniona pragnie przedsionków Pańskich. Serce moje i ciało radośnie wołają do Boga żywego. Szczęśliwi, których moc jest w Tobie, którzy zachowują ufność w swym sercu. Ojcze Święty, dobry Boże, Ty przez paschalne wyjście Izraela zapowiedziałeś drogę zbawienia swojego ludu. Spraw, aby ci, którzy wyruszają w podróż, całym sercem i duszą byli Tobie posłuszni na drogach swojego życia. Spraw, aby prowadził ich Twój, Twój anioł stróż i Twoje błogosławieństwo. Ty nas uczysz na drogach życia rozpoznawać znaki Twojej obecności. Dozwól, abyśmy zawsze Ciebie dostrzegali. Błogosławiony jesteś, Boże, Ojcze naszego Pana Jezusa Chrystusa. Ty spośród wszystkich narodów wybrałeś dla siebie lud Tobie oddany i pełniący dobre uczynki. Obdarz swoim błogosławieństwem tych, którzy dzisiaj wyruszają w podróż, w pielgrzymkę. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Pan z wami.
Pan nieba i ziemi, który był z wami podczas tych dni, niech będzie do końca waszych dni zawsze z wami. Niech was oświeca, prowadzi i ubogaca. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Trwało to pół roku, aż podjąłem tą decyzję, aż się zdecydowałem, bo wiele było za, wiele było za przeciw. Jednak udało mi się kupić pierwszy motocykl dwa lata temu. Tym motocyklem odbyłem kilka wyjazdów, dłuższych, krótszych. Zaraziłem się, myślę, dosyć mocno tym sportem, czy tą przyjemnością. Mój motocykl poprzedni kupił kolega z Sulikowa, który także dalej jeździ tutaj i bardzo sobie chwali także wyprawy motocyklowe. Ja kupiłem drugi motocykl, już większy, i myślę o wyjazdach dłuższych. Chciałbym, w-, jeżdżąc na motocyklu, zwiedzić dosyć dużą część Europy. Może uda mi się kiedyś wybrać do Stanów Zjednoczonych i słynną trasę sześćdziesiąt sześć także przejechać na motocyklu.
Słynna trasa sześćdziesiąt sześć. Co to jest za trasa? Może pan przybliżyć?
To jest z-, z-, trasa z wschodniego na zachodnie wybrzeże. Jest to legendarna trasa, którą niewielu miało możliwość przejechać, a ona jest w słynnym filmie Easy Rider przedstawiona i odcinki, fragmenty tej trasy także są uwidocznione.
Najciekawsze miejsce, w którym pan, w które panu udało się dotrzeć.
To muszę powiedzieć, to było w tamtym roku. Byliśmy na kilkudniowym, właściwie prawie dwutygodniowym wypadzie motocyklowym w Bieszczadach. Zwiedzaliśmy Bieszczady i dotarliśmy do miejscowości Muczna. Jest to niemalże kilka metrów od granicy z Ukrainą. Jest tam bardzo trudny teren, ale bardzo interesujący teren. Dotarliśmy do takiej właściwie restauracji Wilcza Jama, która właściwie jest synonimem Bieszczad, gdzie można spotkać bardzo dużo, e, zwierząt, wypchanych zwierząt, bardzo dużo interesujących ludzi, którzy tam przyjeżdżają, dumają, którzy się spotykają w różnych sprawach. To jest miejsce, które myślę, że gdybym nie zainteresował się motocyklami, chyba bym tam nie dotarł.
Wracając do pielgrzymki, kiedy tam do, dotrzecie? Jak, jak, jaka trasa przed wami? Jak długa?
I jedziemy, tak jak mówiliśmy, tutaj do Częstochowy. Przystanek dzisiaj po południu wieczorem w miejscowości Dylaki. Jest to trzydzieści kilometrów za Opolem. Jesteśmy w agroturystyczce. W sumie czterdzieści osób jedzie właśnie na Jasną Górę tutaj ze Zgorzelca. Część grupy odprowadza nas i będzie uczestni-, uczestniczyła w przejeździe przez Zgorzelec. Natomiast czterdzieści osób będzie uczestniczyło z, z, ze Zgorzelca i z okolic Zgorzelca w pielgrzymce na Jasnej Górze. E, Jest to moja druga pielgrzymka na Jasną Górę, e, na motocyklu oczywiście, bo wcześniej byłem nie na motocyklu, to jest moja druga na motocyklu i muszę powiedzieć, że zostawia ona bardzo duże Wrażenie i pobudza myśli. Myślę, że ta pielgrzymka będzie wyjątkową pielgrzymką w związku z sytuacją, jaką mamy w kraju, z tragicznymi zdarzeniami i myślę, że modlitwa, w której będziemy uczestniczyli, i msza, która będzie o godzinie dwunastej na Jasnej Górze, będzie elementem wielkiego skupienia motocyklistów, bo często obraz motocyklistów jest zniekształcony. Obraz motocyklistów jest przedstawiany jako ludzi, którzy są środowiskiem patologicznym, co muszę Państwu powiedzieć nie jest prawdą, bo wielu ludzi, którzy tutaj są, reprezentują różne zawody, reprezentują różne firmy, różne miejsca pracy, o różnym wykształceniu, a wszystkich łączy jedno. Miłość do motocykli, przyjemność jeżdżenia na motocyklu.